Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Na swoich ekranach komputerów widzicie The Sims 3 Zwierzaki. Tak, to jest mój pierwszy dodatek z serii The Sims 3. Dostałam go w listopadzie 2013 roku, czyli już dosyć dawno, ale ponieważ była mała przerwa na moim kanale, wiem, obiecałam, że nagram filmik z Simsów, ale mam mały problem właśnie z montowaniem, więc jeszcze nad tym pracuję. I byłam chora na początku, później miałam cały czas testy, ponieważ jest koniec maja i testy w szkole są praktycznie przez cały tydzień, więc nie miałam czasu, ale jest weekend i postanowiłam, żeby nie było takiej pustki na moim kanale, to nagram właśnie filmik coś zbliżonego do unpackingu. Tylko z tym, że ta gra jest odpakowana, ale pokażę Wam pudełko i mam nadzieję, że się taki filmik Wam spodoba. Więc tak wygląda pudełko właśnie z przodu. The Sims 3 Zwierzaki, tak różne obrazki. I tył. Przeczytam, co tutaj pisze, bo może w kamerze źle widać. Życie jest lepsze, gdy są zwierzaki. Zwierzaki też są simami. Twórz grzeczne i niegrzeczne zwierzaki i zmieniaj ich wygląd oraz cechy osobowości. Kontroluj swoje zwierzaki. Daj swoim simom idealnego towarzysza lub uprzykrzaj im życie. Jeszcze więcej zwierzaków. Psy, koty i po raz pierwszy konie. Możesz też założyć kolekcję jaszczurek, żółwi, węży lub ptaków. Wyprowadzaj swoje zwierzaki. Zabierz Rexa do parku, weź mruczka do biblioteki, jedź na gwiazdce do nowego centrum jeździeckiego. Pogrywaj z życiem. Tak. Ogólnie ja dostając tą płytę byłam bardzo zadowolona, bo to był mój wymarzony dodatek. Bardzo chciałam mieć zwierzaki w Simsach i było po prostu super, jak to dostałam. Rozgrywka też jest bardzo fajna ze zwierzakami, ale nie przedłużam, otwieram. Tadam, tadam, dam, dam. Tak wygląda płyta. The Sims 3 Zwierzaki. I tu są trzy ulotki, tylko z tym, że jedną wyjęłam, bo tam jest kod. I tak, pierwsza ulotka.
Zarejestruj swoją grę, aby otrzymać zawartość dodatkową. I następne The Sims Social. Graj teraz na Facebooku. I ja w to jeszcze nie grałam na Facebooku. I chyba nie mam zamiaru grać, jakoś nie wiem. Wolę grać u siebie, nie na Facebooku. Następne to jest Zbuduj miasto, połącz je ze światem. Gra dostępna na PC i Mac 2013. Reklama SimCity. Nie mam SimCity i nie mam zamiaru na razie kupić. Nie wiem czemu, jakoś mnie nie ciągnie do SimCity. I z tyłu ulotka. Ulepszaj swoją rozgrywkę. Mam dodatki i pakiet akcesoriów. I to tyle w tym filmiku, krótkim dosyć. No, niestety. Ale mam nadzieję, że Wam się spodobało. Ja już będę kończyła. Nie wiem, kiedy nagram filmik z Simsów. Mam nadzieję, że niedługo. Pa, pa.